Ponad czterysta realizacji i zero prowizji od producentów. Zobacz, jak działam krok po kroku. Krok pierwszy. Rozmowa i analiza. Pytam o powierzchnię domu, izolację, rachunki oraz obecne źródło ogrzewania. Krok drugi. Dobór technologii. Pompa ciepła, piec pelletowy czy może kocioł zgazowujący drewno. Zawsze to, co się opłaci, a nie to, co leży na magazynie. Krok trzeci. Precyzyjne wyliczenia kosztów i oszczędności. Wiesz dokładnie, ile zapłacisz i ile zaoszczędzisz. Krok czwarty. Projekt instalacji. Pod Twoje potrzeby z uwzględnieniem lokalnych warunków. Krok piąty. Montaż przez certyfikowaną ekipę zgodnie z wymogami dotacji oraz gwarancji. Krok szósty. Odbiór, szkolenie oraz serwis. Uczę Cię obsługi i sprawdzam poprawność działania instalacji. Krok siódmy. Wypełniam wnioski, kompletuję dokumenty i odzyskuję dla Ciebie nawet czterdzieści pięć tysięcy złotych. Jeśli chcesz umówić się na bezpłatną konsultację, napisz w komentarzu O Z E bądź wypełnij formularz kontaktowy, a odezwę się do Ciebie i policzymy to razem.